Hej, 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 witam Was bardzo cieplutko u mnie na kanale. Zobaczcie, co dzisiaj kupiłam. To są czereśnie, czyli moje ulubione owoce. Kojarzą mi się one z dzieciństwem, z czasem beztroski, kiedy biegało się po drzewach czereśniowych z jednego na drugie. Cały dzień od rana do wieczora jadło się te owoce. Teraz już w tej chwili nie są one tak łatwo dla mnie dostępne, ponieważ nie mam <laughs> nikogo na wsi, a czereśnie w mieście no niestety są bardzo drogie. W tym roku kilogram kosztuje około dziesięć złotych, to i tak jest w miarę przyzwoicie. Kupiłam kilogram, to jest akurat taka odmiana bardzo ciemna, duża, twarda i niesamowicie słodka. Także to są moje ulubione owoce. Chciałam Wam też pokazać, co tutaj kupiłam. Kupiłam sobie lakier do paznokci czerwony. Jeszcze czerwonego w swoim tutaj zbiorze nie mam. Może się wyostrzy, tak, wyostrzy się. To jest właśnie firma Neonail. I powiem Wam, że jutro mam taką uroczystość rodzinną i chciałabym, żeby moje paznokcie jakoś wyglądały, a niestety jeden paznokieć mi się złamał. Mając właśnie hybrydę, nastąpił taki kataklizm i pierwszy raz będę chciała przedłużyć sobie paznokcie. Kupiłam takie formy do przedłużania paznokci i tutaj jest akurat sto sztuk, mniejszej <laughs> ilości chyba nie mieli albo w ogóle nie mają, nie wiem, nie znam się na tym. I będę chciała sobie przedłużyć ten jeden paznokieć. Mam taką bazę i to jest baza z Semilaca Extend Base, tak chyba to się czyta. Ja tą bazę stosuję jako zwykłą taką bazę utwardzającą, ale jest ona również ym, z przeznaczeniem do przedłużania paznokci. Nie, nie chcę się wyostrzyć. Mam nadzieję, że widzieliście. Także mm, zaraz będę zmywać starą, ściągać hybrydę i robić sobie właśnie przedłużenie tego paznokcia i dam Wam znać, czy w ogóle to się da zrobić na tej bazie w warunkach domowych przez osobę, która nigdy nie przedłużała paznokci.
Zobaczcie, tu jest efekt tego przedłużania. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale chyba tak. Ta warstwa właśnie przezroczysta to jest dorobiony paznokieć przedłużony. Ten pod spodem jest jeszcze troszeczkę taki złamany, podharatany, bo po prostu ten paznokieć złamał mi się już poniżej opuszka, ale chciałam, żeby właśnie ten sztuczny po prostu miał się na czym trzymać i warstwa jest wzmocniona. Teraz tylko wystarczy pomalować paznokcie i myślę, że będzie w porządku. Powiem Wam, że ten paznokieć dorabiany jest bardzo twardy. Nie mogłam go spiłować i piłowałam go setką, właśnie takim pilnikiem o gradacji sto, bo taki zwykły szklany pilnik nie dawał sobie rady. Także polecam Wam. Bardzo fajnie można sobie przedłużyć nawet do centymetra tą bazą twardą paznokcie. Także one wyglądają w tej chwili mniej więcej tak. No i będę zaraz malować. Już pomalowałam paznokcie. Wyszło to tak mniej więcej. Czerwony kolor, przedłużony paznokieć, druga ręka. Wyszłam właśnie na spacer urwać trochę mniszka i babki lancetowatej dla świnki morskiej. Także zakładam teraz rękawiczkę i rwę jedzonko dla mojej świnki. Jak dobrze może usłyszeliście, mm, powiedziałam, że wyszłam urwać trochę mlecza dla mojej świnki. No niestety nie mamy już dwóch świnek, mamy tylko jedną. Został rudy Ernie. Niestety, a może stety, jest na zielonej łączce po drugiej stronie już, jak to się mówi, tęczy. Jakiś miesiąc, półtora miesiąca temu odszedł od nas i bardzo to przeżyliśmy. Był u nas trzy lata, był bardzo mądry i niestety dopadła go taka mm, przypadłość, choroba stomatologiczna zębów, powstał torbiel, leczyliśmy go długo i jakoś nam się udawało, aż w końcu stwierdziliśmy, że lepiej, żeby się nie męczył. No i tak, miło nam go wspominać teraz.
Wiadomo, ze zwierzęciem człowiek się zżywa i później trudno jest się rozstawać, no ale taka jest już kolej życia. Cieszę się, że był u nas. Myślę, że on też był zadowolony, że trafił do naszej rodziny, był bardzo dobrze traktowany. Także mamy jedną świnkę, być może dokupimy jeszcze drugą, ale boję się kupić świnki ze sklepu zoologicznego. Chciałabym jakąś świnkę z hodowli. Muszę się zainteresować, ale może po urlopie. Jestem tutaj u nas niedaleko w takim ogrodzie, parku sensorycznym, który utworzyli u nas w tamtym roku. I tutaj są naprawdę fajne alejki. Chciałam Wam pokazać taki domek dla... Ktoś biegnie. Taki domek dla owadów. Ludzie tutaj naprawdę fajnie spędzają czas, biegają sobie, nikt się nie krępuje, jeżdżą na rowerach, rolkach. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda właśnie ten domek. Zobaczcie, taki domek dla owadów. Tych domków tutaj jest nastawianych chyba trzy czy cztery. Jest tu park sensoryczny, jeszcze nasadzenia są dosyć małe, są pojedyncze drzewka takie większe, ale ogólnie jest bardzo sympatycznie, fajnie. No a tam są właśnie nasze bloki. Także idę do domu z jedzeniem dla prosiaczka. No, to jest mój prosiaczek. Kochany, malutki. On już się najadł tutaj tej zieleniny i chciałby coś jeszcze. Widzę, że miseczka jest pusta. Tak? Zobacz, zobacz, chodź, chodź. O tutaj, chodź. Rudy, tutaj. Zobacz, tutaj damy, tak? Groszka. Ja mówię, że to są groszki. O, jaki jest pyszny ten groszek. Musimy mu troszeczkę wydzielać jedzenie, ponieważ on jest bardzo gruby i miał trochę nadwagę. Jak się wsypie do miski dużo tej karmy, to on potrafi ją od razu zjeść bez umiaru. Normalnie nie ma, nie ma umiaru. Aj, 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 jakie to dobre było. Tak? To jest nasz Rudy. Nasypiemy tutaj troszeczkę. Proszę bardzo.
Chciałam Wam pokazać jeszcze y, mój kwiatek balkonowy Million Bells. On jest właśnie taki dwukolorowy, y, wisi przy suficie. Fajnie sobie już y, obrósł doniczkę. Od spodu jest właśnie biała doniczka, ale on już jest tak, taki spory. I kupiłam taki substral do kwiatów balkonowych i mam nadzieję, że właśnie będzie ładniejszy i będzie miał więcej kwiatków dzięki temu nawozowi. Nie mam więcej kwiatów, zawsze dla mnie to jest problem, jak wyjeżdżam na wakacje na dwa tygodnie i nie mam komu zostawić kwiatów do podlewania. Właściwie to mam sąsiadów, ale nie chcę nadwyrężać ich dobroci. Chciałam Wam pokazać taki domowy kosmetyk, który sobie zrobiłam od czasu, kiedy interesuję się ziołami i zbieram je. Zaczęłam sobie robić, przygotowywać takie domowe toniki, które przechowuję w lodówce. Ten akurat jest z owoców jałowca. Ma charakterystyczny, taki fajny, ziołowy, kadzidłowy zapach. Działa oczywiście tonizująco, odkażająco na naszą skórę, świetnie oczyszcza i wiecie, rano jak przemywamy twarz takim tonikiem z lodówki, to naprawdę robi się tak aż przyjemnie. Twarz jest taka orzeźwiona, my bardziej rozbudzeni i jestem bardzo, bardzo zadowolona z tych toników ziołowych. Do tej pory robiłam sobie tonik z kwiatów akacji, tonik z jaśminu, tonik z bławatka, chabra bławatka i te toniki po prostu są takie pachnące, nawilżające, przede wszystkim naturalne. Do takiego naparu z danych ziół, kwiatów na drugi dzień, gdy zleję do pojemniczka takiego, dodaję też octu jabłkowego i przez tydzień taki kosmetyk używam, stosuję Nie robię go dużo, żeby po prostu później go nie wylewać, gdy się zepsuje, tylko żeby go zużyć. I nie żałuję, ponieważ no, gdy się kończy jeden, robię następny. I wiecie, teraz postanowiłam, że zrobię sobie taki tonik z krwawnika. Wszystkie te właściwości danych ziół przechodzą do naparu i świetnie oczyszczają i odkażają naszą skórę. Także zachęcam Was do robienia takich domowych kosmetyków. Naprawdę warto. Zaczęłam teraz nagrywać telefonem komórkowym i muszę się przyzwyczaić i nauczyć tego, żeby patrzeć się w kamerkę, a nie w podgląd, co jest dla mnie trochę trudne, bo jednak wzrok ciągnie na ten podgląd, ciągle patrzę się, jak ja tam pięknie wyglądam. Słuchajcie, <laughs> chciałam się podzielić z Wami taką wiadomością, że od jakiegoś czasu, chyba od dwóch miesięcy, wykonuję taki masaż twarzy. Staram się wykonywać go regularnie, codziennie wieczorem, jak jest to możliwe, w sobotę i w niedzielę czasami dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Trwa on naprawdę niedługo, około pięciu minut, a może nawet i nie trwa pięć minut. Do masażu używam swoich takich maceratów ziołowych, olejowych i muszę się przyznać, że są jakieś efekty. Przy stosowaniu różnych kremów pod oczy, do twarzy, na noc czy na dzień nie zauważyłam takich efektów jak przy tym masażu. Słychać jakieś dzieciątko, coś sobie tam śpiewa i słychać również um, świerszcza. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Jak zauważyliście, moja mimika twarzy jest bardzo taka bogata i ja marszczę czoło, marszczę oczy, mam tutaj taką dużą zmarszczkę lwią. I no niestety bez zabiegów takich chirurgicznych to chyba trudno się jej pozbyć, ale na pewno da się ją zmniejszyć, wykonując właśnie ćwiczenia twarzy, masaż twarzy. I Jak już wspomniałam, widzę jakieś rezultaty i na pewno mogę stwierdzić, że zmarszczki wokół oczu są mniej widoczne, z czego jestem bardzo zadowolona. Moją zmorą teraz y, latem y, są przebarwienia i zawsze one się pojawiają y, od słońca. Myślę, że to są jakieś sprawy hormonalne. Też muszę znaleźć na to jakiś środek i powiem Wam, że te masaże i na pewno te maceraty olejowe yy, sprawiły, że te moje zmarszczki mimiczne przy oczach zmniejszyły się. Jak będę w jakimś nastroju <laughs> lepszym i będę miała więcej czasu wolnego, to spróbuję Wam nagrać taki przykładowy masaż, może i Wy skorzystacie.